Witam Was serdecznie w drugim filmiku na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam pewną historię z dzieciństwa, która jest taka słodka, że normalnie wczoraj jak mi się to przypomniało znowu, to pomyślałam sobie, muszę Wam to opowiedzieć. Nie jest to związane nic z Austrią, ale z latami 80. Okej. Byłam taką małą dziewczynką w Polsce. Miałam siostrzyczkę taką malutką też. No, na pewno nie miałyśmy jeszcze chyba 10 lat obie, bo w latach 80., bo no wierzyłyśmy jeszcze w takie bajeczki, nie? A dokładnie chodziło o to, że wymyśliłyśmy sobie, że chciałybyśmy mieć takie piękne, długie włosy, jak księżniczki, nie? No i że chcemy mieć, musimy sobie kupić płyn na porost włosów. No i trzeba było skądś wziąć pieniądze. Wtedy to były takie czasy, że w ogóle w sklepach nic nie było. No, tym bardziej płynów na porost włosów, no ale żeśmy o tym nie wiedziały. No. To były takie straszne, no, my żeśmy sobie zdawały sprawę, że jest bieda, że pieniędzy nam nikt na to nie da i musimy sobie jakoś zarobić. Mieszkałyśmy w takim małym miasteczku, Środa Śląska, i zobaczyłyśmy w domu, że rodzice skądś, nie wiem skąd wykombinowali, ale było takie całe, całe wiadro mydła szarego, takie kostki mydła szarego. No to my żeśmy wpadły na pomysł, że zetrzemy to mydło na tarce i będziemy sprzedawać jako taki proszek do prania, nie? Bo wtedy takiego czegoś no, było bardzo trudno dostać. No i jak pomyślały, jak wymyśliły, tak też zrobiły. Tarłyśmy na tarce tego mydła, żeśmy tak sporo natarły. Wzięłyśmy jakieś kartki z zeszytu, takie powyrywałyśmy. No i mieszkałyśmy w samym centrum przy ratuszu i obok była taka uliczka. Z naszego podwórka było tam takie wyjście. I my żeśmy sobie stanęły tam w tym wyjściu. A napisałyśmy tam kartkę jakąś, że mydło do prania, czy coś takiego. No i nagle ludzie zaczęli przychodzić, myśmy z tego papieru takie tutki robili. Nie? I za każdą tutkę żeśmy brały tam ileś złotych. Nie mam pojęcia ile, bo tego już nie pamiętam naprawdę, byłam wtedy Dzieckiem. No i w każdym razie sprzedałyśmy wszystko, bardzo szybko poszło. No, to była taka przygoda, pierwsze zarabianie pieniędzy. Ja i moja siostra, która o rok ode mnie młodsza jest. No i wzięliśmy pieniążki, poszliśmy do salonu fryzjerskiego, do fryzjera i mówimy do tej pani, proszę pani, poproszę płyn na porost włosów. Jak te panie zaczęły się tam śmiać, oj dziewczynki, jeszcze takiego nie wymyślili. I ten no szok. No i to taka była właśnie słodka historia, że no musiałam wam ją opowiedzieć. Jeżeli wam się podobała, dajcie kciuka w górę. Jak nie, to nie dawajcie. <laughs> Obojętne. Dzisiaj jestem trochę gdzie indziej. O co chodzi w moich vlogach? No miałam mówić o Austrii, ale dzisiaj zaczęłam. No będą różne historie też, takie no, z dzieciństwa. No mam 50 lat i mam trochę tych wspomnień. To może wam trochę opowiadam. Ostatnio byłam tak w takim bardziej zielonym, a dzisiaj jestem na takim blokowisku, też nie tak daleko od domu, ale dzisiaj nie ma słoneczka. Jest zachmurzone i się boję, że spadnie deszcz, zacznie padać, ja będę gdzieś, no. No, co jeszcze chciałam powiedzieć? No nic, pokażę wam te blokowiska może. No tak w koło są po prostu ten, bloki. A dzisiaj mam ten mikrofonik, bo wiecie co było? Ja to pierwszy filmik nagrałam wczoraj i nie wiem co się stało, ale było tak cicho nagrane, że no wrzuciłam ten filmik na YouTube i go z powrotem usunęłam stamtąd, bo naprawdę no nic nie było słychać. Musiałam telewizor dawać czy laptop całkowicie na full, żeby cokolwiek słyszeć, móc słyszeć. Mam nadzieję, że wiatr mi nie dmucha w mikrofon. No, że mnie słychać w ogóle dzisiaj, bo wczoraj właśnie musiałam szukać jeszcze jakiegoś programu, w który mogę wgrać filmik i podwyższyć ten głos. Uczę się tego wszystkiego, Boże kochany, to nie jest takie łatwe. A teraz tutaj pełno ludzi chodzi, a ja z moją fobią społeczną. No, ale mimo że nie czuję się dzisiaj zbyt super zajebiście, to pomyślałam, to muszę wam opowiedzieć, bo to jest takie słodkie. Jejku, dwie malutkie dziewczynki. No nic. To tyle na dzisiaj. Postaram się tak codziennie wrzucać jakąś opowieść z Polski, z dzieciństwa, albo z Austrii, z moich początków tutaj, w ogóle o Austrii może coś, bo jestem tutaj 32 lata, od Dla tych, co nie oglądali pierwszego filmiku, polecam sobie obejrzeć, tam mówię wszystko. No, także sorki za to, że jestem początkująca, to jest mój pierwszy, to jest mój drugie nagranie. Także <sighs> wiecie, dziwnie, dziwnie. Ale fajnie, fajnie, bo wyszłam znowu z domu. No. Także zamiast, no dobrze, okej. Także ja się już żegnam. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do jutra prawdopodobnie. No. No, pa, pa, buziaczki.